Zobaczył ją tak bardzo blisko, tak naturalnie przepiękną Lili i zapamiętał.
Cześć, z tej strony K K Wilqu. Dzisiaj Ciebie oprowadzę po moim serwerze, który jeszcze nie jest dostępny, ale za niedługo będzie. Więc yy, jeszcze tak przy okazji chcę powiedzieć, że złapało mnie przeziębienie, więc nie będę tak do końca normalnie mówić. Nie będę mieć normalnego głosu. A więc zaczynając oprowadzanie, yy, na samym starcie spadamy tutaj i jesteśmy na półpłytce, która nam pokazuje podstawowe informacje. Wchodząc na inne półpłytki mamy inne podstawowe informacje, które są ważne odnośnie serwera. Tutaj książki, które musi wziąć każdy nowy gracz, w którym na przykład poradnik. W poradniku nie tylko pisze to, jak się gra, czyli sama nazwa wskazuje, ale też odpowiedzi na różne pytania, jakie komendy można używać i tak dalej. Rangi, no to jakie są rangi dostępne, jest ich dość dużo. Zasady, to wiadomo, zasady, jak dostać rangę, jeżeli kogoś to interesuje. Jeżeli kogoś to interesuje. Książki są dość fajne, gdyż są, są kolorowo napisane. I tutaj można się przeteleportować w miejsce, które, w którym nie ma żadnych działek po prostu. To jest mapa, która jak na razie nie jest za bardzo rozbudowana i jest jeszcze zimowa. I tutaj już jest upgrade wiosenny, nie zimowy. Tutaj można się przeteleportować na arenę P V P, która nie jest może jakoś dobrze bardzo zrobiona i nie jest jakaś przepiękna, ale fajnie się na niej bije. Wracając do spawnu, tutaj mamy opcję na przykład, jeżeli nie ma admina, to co zrobić, lub takie różne wiadomości tu są. Głównie tutaj są podstawowe rzeczy, które nowych, którzy nowi gracze na serwerze mogliby nie wiedzieć. Tutaj jest strzelnica, można sobie strzelać, trzeba trafić do tamtego dalekie, dalekiego czerwonego bloku, trzeba trafić na guzik, wtedy wyskakuje plus jeden punkt, zabrać strzały i tak w kółko. sześćdziesiąt razy trzeba to zrobić, żeby wygrać. Jest to głównie po to zrobione, gdyż jest, jest tutaj takie coś jak policja. A oni muszą dobrze umieć strzelać, więc im się to przyda. Tak ogólnie serwer jest robiony na stary styl, czyli że ma głównie stare zasady i takie różne rzeczy. I pewnie ktoś by się mógł zastanawiać, skąd ja niby, skąd ja niby wiem, jakie kiedyś były zasady. Może i yy, nie wiem, jak kiedyś wyglądały tak dokładnie serwery. Może nie wiem, jak wyglądały stare serwery, bo mi się na nich nie udało zagrać. Zdarzyło mi się obejrzeć yy, opowieści, jak wyglądał taki stary serwer, więc wiem, jak on wyglądał, osoby, która na nich grała. No i na przykład yy, jak zdobyć działkę, no to można się przejść dookoła spawnu, albo po prostu albo po prostu kliknąć na tamten guzik, co był na spawnie, on teleportuje automatycznie na puste działki. Tutaj jest działka bez właściciela, może jest malutka, bo od tego słupka do tego, tego, tego.
Jest malutka, ale jest opłacalna, gdyż na przykład gdyby tutaj zrobić jakiś port czy coś takiego, to by się opłacało, gdyż tutaj jest obok szpital, więzienie i sąd. Więc raczej dużo ludzi tu będzie jeździło, gdyż na tym serwerze też zostało dodana taka opcja, że można zachorować tak jakby. Zaraz to wszystko wyjaśnię oczywiście. Więc nie zostało to przeze mnie wspomniane na tym odcinku odnośnie właśnie tego, jak można zachorować. Taki malu-, mały dodatek, który po prostu na przykład załóżmy, że żeby się graczom nie nudziło, no to to jest taki dodatek, że można zostać medykiem, leczyć innych, albo być chorym i zostać leczonym. To jest zawsze jakieś, jakie, jakiś dodatek. Załóżmy, że jesz non-stop surowe mięso, y, albo jesz mięso z zombiaków, no to możesz się zatruć. A cię, często dostajesz jakieś obrażenia, no to możesz być mocno ranny albo sobie złamać nogę. Yy, możesz, możesz na przykład zachorować z różnych powodów na jakąś chorobę. Na przykład jeżeli nie będziesz długo leczyć zatrucia pokarmowego, no to później będą jeszcze większe problemy i być może będziesz musiał trafić na łóżko szpitalne. To takie naprawdę różne, różne choroby tam można dostać i to jest zawsze jakiś dodatek. Na razie szpital jest zamknięty, no ale ja sobie mogę wejść tutaj. Więc tak o, patrząc teraz ze strony osoby, która wchodzi do szpitala, do szpitala, apteki, no takie pomieszane to jest miejsce. Najpierw musi sobie poczekać, aż recepcjonista przyjdzie. Później yy, porozmawiać z recepcjonistą, czy chce pójść do lekarza, do apteki, czy może do szpitala lub na operację przyszedł, żeby się zarejestrować na operację, nie wiem, takie różne po prostu rzeczy. Później przychodzi tutaj, żeby pogadać z lekarzem. Później, jeżeli chce iść dalej, to tutaj ma aptekę. A tutaj idąc tędy, jest tutaj szpital, w którym można sobie leżeć. I tutaj jest sala operacyjna. Teraz może trochę bardziej spójrzmy ze strony, ze strony osoby, która y, wszystkim tutaj steruje, tak jakby. Tutaj można sobie przejść y, do apteki, sprzedawać leki oczywiście. Jaki tutaj mamy lek? Żaden. Y, tutaj, tutaj jest ze strony lekarza, jak wygląda, a tutaj mamy receptę. Może miejsce dla recepcjonisty. Plącze mi się język strasznie. Więc wychodzimy. I teraz może sobie przejdziemy, mi się wydaje, troszkę ciekawszej rzeczy. Tutaj jest więzienie i przy okazji sąd, szpital, miejsce dla policji ogólnie. Więc jeżeli jacyś gracze będą niegrzeczni, ale nie zasługują aż jeszcze na bana, to pójdą po prostu tutaj. Jak to działa?
<clears throat> Jakby to zaprezentować. Mm, bierze się takiego gracza, wpycha się go na tą półpłytkę i on jest tutaj. Może i, może i może zniszczyć wszystko, co tutaj jest. Można mu to zawsze zamknąć, ale czy tak szczerze wam by się chciało grać na, grać przez na przykład tydzień w takim miejscu? No i później po tym tygodniu od razu się wychodzi, jak ktoś wejdzie na serwer i tyle. Tutaj jest parę cel tylko, chyba cztery albo pięć, a może nawet sześć. Nie mam pewności. E, tutaj jest miejsce dla policji, sala przesłuchań tak ogólnie. Tutaj siedzi osoba, która jest przesłuchiwana. I tutaj mają tylko wejście, tutaj do tych drzwi tylko policjanci. Jak tutaj wejdzie zwykły człowiek, no to ma problem, bo już musi na to za to do więzienia lub dostać bana. Tutaj siedzi osoba, która przesłuchuje. Tutaj, yy, tutaj jest na przykład o zebrane dowody lub przedmioty. Yy, no jakieś podania w sprawie, czyli opisy. Tutaj jak na razie nic nie ma napisanego, bo jeszcze nie było żadnej sprawy. Czyli, że na przykład jeżeli, jaki, jeżeli na przykład załóżmy, że policja znajdzie w twoim domu, bo policja ma taki obowiązek, że musi co jakiś czas przeszukiwać dom i graczy, no to po prostu jeżeli znajdzie jakieś T N T czy coś takiego, no to może ma prawo je zabrać i podać was do sądu. Teraz przechodząc już do sądu, sala sądowa może nie prezentuje się jakoś pięknie. I tutaj siedzą, siedzi osoba, mm, os, nie, tutaj siedzi osoba, yy, kurczę, jaka to była osoba? Chwileczkę, muszę zobaczyć. A tutaj siedzi oskarżony, a w tym miejscu świadek. Chyba że nie ma świadków, to to już inna sprawa. Tutaj jest miejsce, w którym y, świadek i inny, inni ludzie sobie, sobie po prostu, po prostu tutaj przychodzą ludzie, stają przy barierce i mówią, co się stało, y, co się stało. Tutaj siedzą ludzie, którzy są na drugim miejscu, czyli że na przykład, nie wiem, tutaj jest, siedzi główny świadek, tam siedzi reszta świadków, oskarżony i ci, którzy są, którzy nie są przeciwko oskarżonemu. Tutaj stoi sędzia i sędziuje. Tutaj jest jego pokój, z którego jak on wychodzi, to pokazuje się wiadomość, żeby wstać, bo sędzia idzie. I tak ogólnie tak wygląda to miejsce. Jak na razie nie ma dostępu do tego miejsca, do, do... Jeszcze da się wejść do policji, ale do tego miejsca już nie wolno. Tak, tak to wygląda, aż się noc zrobiła. Dobra, to teraz może przejdziemy do takiego miejsca już bardziej rozbudowanego. Czyli że do, do kampusa. O, to tutaj można sobie studiować.
Tutaj jest creeper zrobiony. A więc tak o, jak na razie to jest jeszcze nie tak do końca skończone, bo studia są tylko jedne. Tutaj są studia dla leśniczego. Mm, tak ogólnie ta osoba, Brzoziek sto dziewięć, ta osoba zrezygnowała ze studiów, bo pierwszego zadania tej osobie się nie udało zrobić. Bardzo ogromny powód. Więc tutaj jak na razie nie ma żadnych y, tych. I tutaj zadania, jakie są, mają też obowiązki leśniczy, bo może i dostajesz jakieś dodatkowe rzeczy za to, że jesteś leśniczym, policjantem czy jakim ktoś innym, ale y, to, że dostajesz rzeczy, to nie znaczy, że nie masz obowiązków. Musisz je wykonywać, bo jak nie, to zostajesz zwolniony. Tutaj są studia na policję, które jeszcze nie są skończone. I tak to wygląda. Przy okazji taką, że taka, że została tutaj, to jest, to jest toaleta damska, prysznic, toaleta i yy, do mycia rąk. Umywalka. Tak, umywalka. Tutaj jest y, toaleta męska. Y, tutaj też prysznic do mycia rąk i, i tutaj też toaleta. Przechodząc na górę, moim zdaniem są to naprawdę ładne schody. Wcześniej oczywiście wszystko było robione przeze mnie, oprócz tej tutaj podłogi. Ta podłoga została zrobiona przez Brzoziak sto dziewięć. Tutaj jest miejsce dla wojskowych, którzy chcą się zapisać. Ładnie to wygląda, a jednocześnie okropnie. Jak na razie jeszcze nie mam wymyślonych studiów dla wojskowych. Dla sędzi też nie mam. Tutaj jest sędzia. Tutaj na medyka. Jak na razie tak wygląda kampus. Tak ogólnie studia będą zajmować cza czasu jakoś tydzień, czy czasem może trochę mniej albo więcej. Zależy też jakie studia. Mm, tak ogólnie to budowa tego kampusu nie była jakoś długa, ale myślę, że to by było na tyle z oprowadzania po, po moim yy, po moim serwerze, gdyż jeszcze jak na razie tutaj nic nie ma więcej, ale na pewno będzie. No to na razie.
Dał kolor wszystko.